Gdzieś takie trochę. Zacznijmy od tego przejść. Ja wam pokażę. Idziemy do biblioteki. Tam gdzieś jest taka książka, nie? Tam jest taka książka czerwona. Skaczemy, bierzemy ją. Następnie, jak jest to pomieszczenie, to ustawiamy ją i uwaga, bo to jest powalone, coś teraz odwala. Jesteście gotowi? 3, 2, 1. Właśnie tak się pojawia duch twórcy Brookhaven. Ale to nie wszystko. Teraz jest bardziej powalona akcja. Gdyż iż ponieważ jest jeszcze straszniejsza od tamtego. Jak idziemy do domu letniskowego, to tam jest taka lalka z sukienką niebieską, nie? Ja nie mówiłem, ale to jest dziecko twórcy Brookhaven, serio. I ono nawiedza dom. Najczęściej taki jednopiętrowy, ten czerwony taki. I krzyczy: mami, mami. Czyli mamusia, bo ona została porzucona. A wiecie, co jest powalone? Że jest jeszcze bardziej powalone jest to, że jak weźmiemy, postawimy jakiś dom taki nawiedzony ten i skoczymy na dół i pójdziemy tutaj, to proszę mi wytłumaczcie jedną rzecz. Tam te dziecko znają, nie? Tam te dziecko, tę lalkę straszną wszyscy znają. To kto to kurna oto jest? Kto? Kto to jest? Ty, ja mam podejrzenie jedno, że to może być Madison. Czy to może być Madison, czyli żona twórcy Brookhaven. Naprawdę, bo ona też miała żółtą tą sukienkę, ale jak będziemy tak wędrować po tym domu, no to w końcu zobaczymy takiego ducha czarnego. To jest powalone, ja wam mówię. I jeszcze pokażę inny rodzaj mitów. Bo musimy teraz idziemy do kościoła, nie? Bo tam oglądałam taki film, w którym widać, że ten sposób coś tam kładzie na kościół i ja muszę zrozumieć, co to jest. Ale to... No i idziemy tam teraz. Idziemy, idziemy. Właśnie teleportnę, żeby było... Jeszcze teleportnę, żeby było szybciej.
Cyk. Dobra. Bierzemy drabinę. Kurde, źle postawiłam. Bierzemy drabinę. I wchodzimy. Co to jest? O kurde. Ej, co to jest? Dino, ja mam teorię. Bo tam by tym filmie było, że on znalazł jakiś kryształ, nie? A co jeżeli to jest kawałek kryształa? Ale ja mam jeszcze pokazać coś bardziej powalonego, nie? Bo bierzemy ten dom zielony, nie? Bierzemy, idziemy do przebieralni, nie? Wstawiamy drabinę i to jest bardzo creepy, co się odwala. Zostawcie like, cześć.